Wspiera nas OptiFinance, specjaliści od leasingów, kredytów i ubezpieczeń, Zabezpiecz Auto, skuteczne zabezpieczenia antykradzieżowe oraz Fanfaro, producent specjalistycznych olejów silnikowych, przekładniowych, rolniczych i przemysłowych, wyprodukowanych w oparciu o unikalną bazę estrową. Dzień dobry Państwu, Jacek Balkan, to jest Motodziennik w poniedziałek, czyli dzień nowości i aktualności. A dzisiejszy program zaczniemy od pożegnania ze swego czasu najfajniejszym Volkswagenem. Poznaliśmy go w roku dwa tysiące drugim na targach w Paryżu. W sumie w tym samym czasie co Volkswagen Touareg premierę miało też Porsche Cayenne. Auto konstrukcyjnie bardzo podobne, choć z jednym tylko wspólnym silnikiem, benzynowym trzy i dwie dziesiąte litra. Pod maską Porsche w wersjach S, Turbo i Turbo S był doładowany motor V osiem o pojemności cztery i pół litra, trzysta czterdzieści do pięciuset dwudziestu koni, a w Touaregu dominowały diesle. Najtańszy rzędowy dwa i pół T D I, pięciocylindrowy, trzy zero V sześć, taki sam jak w Audi Q siedem, które trafiło do sprzedaży w dwa tysiące piątym roku i też było konstrukcją bardzo blisko spokrewnioną. Ale był też motor V dziesięć T D I, a w wersji benzynowej topowa odmiana Volkswagena mogła mieć pod maską silnik sześć zero W dwanaście czterysta pięćdziesiąt koni. W Audi i Porsche niedostępny. Za to w Audi był dostępny wysokoprężny silnik sześć zero V dwanaście o mocy pięciuset koni. Mieli rozmach w Volkswagenie bez dwóch zdań i mówię to nie tylko dlatego, że wybór wersji silnikowych był przeogromny, ale też z powodu potencjalnego kanibalizmu. Choć z drugiej strony Porsche było specyficzną konstrukcją dla zupełnie innego odbiorcy niż Volkswagen, który mógł podebrać teraz klientów Hyundaiowi albo Toyocie, za to Audi ruszyło na bój z Mercedesem i B M W, których duże suwy M L i X pięć doczekać się miały zaraz drugiej generacji. Pierwszy Touareg był produkowany przez osiem lat do dwa tysiące dziesiątego roku, Porsche tak samo, Audi przez dziesięć lat do roku dwa tysiące piętnastego. I zarówno pierwszą, jak i drugą generację Touarega wiele razy mieliśmy na testach i tym się przyjemnie jeździło. Dopiero trzecia generacja, premiera rok dwa tysiące osiemnasty, nieco mnie rozczarowała, gdy dostaliśmy na testy benzynową odmianę doładowywaną z gniazdka. Niby duży silnik trzy zero V sześć, niby hybryda i trzysta osiemdziesiąt albo czterysta sześćdziesiąt koni, ale tym samochodem nie jeździło się przyjemnie, głównie ze względu na napęd. Dziś być może poprawiony, ale zaraz po premierze bardzo niedopracowany, pozbawiony wyczucia, lekkości, płynności, za to z wysoką ceną czterysta dwanaście albo czterysta pięćdziesiąt tysięcy złotych. Diesel trzy zero, występujący w dwóch odmianach dwieście trzydzieści albo dwieście osiemdziesiąt koni, był, jest tańszy i miał, ma więcej sensu. trzysta czterdzieści albo trzysta osiemdziesiąt tysięcy złotych kosztuje. Ale to i tak absurdalna cena. Dwie, o ledwie piętnaście centymetrów krótsze Skody Kodiaq za jednego Touarega można dostać. I oczywiście, że są to samochody nieporównywalne. I być może właśnie dlatego Touareg przechodzi do historii. Po dwudziestu trzech latach od rozpoczęcia produkcji firma Volkswagen kasuje model bez wskazania następcy. Oczywiście zostawiając w ofercie zarówno Cayenne, jak i Audi Q siedem. A skoro przy niemieckim koncernie jesteśmy, na targach motoryzacyjnych w Monachium spodziewana jest premiera drugiej generacji Volkswagena T-Roca.
Dla tych, którym się te wszystkie Volkswagenowate auta mylą, to auto kompaktowe zbudowane na platformie Golfa. cztery metry i dwadzieścia trzy centymetry długości. Nieco mniejszy T-Cross jest co prawda tylko dwanaście centymetrów krótszy, ale wyraźnie czuć, że to auto zbudowane na Volkswagenie Polo. Jest jeszcze Taigo, zbudowane na T-Crossie, ale rozciągnięte, dłuższe od kompaktowego przecież T-Roca i sporo tańsze. Z podstawowym silnikiem jeden zero, choć o dwadzieścia koni słabszym, Taigo startuje od dziewięćdziesięciu tysięcy, T-Roc od stu siedmiu. Ile będzie kosztowała kolejna generacja, nie wiemy, ale wiemy chyba, jak będzie wyglądała, bo właśnie wyciekły zdjęcia. I o ile sylwetka jest z profilu dość charakterystyczna, zwłaszcza masywny, pozbawiony przeszklenia słupek C, tak z przodu mamy do czynienia z językiem stylistycznym, tym samym, którym posługiwano się przy rysowaniu dużego Tayrona. Jest to język typu bla bla bla. Zróbmy cokolwiek, nie musimy się starać. Może mi to minie, może nie, ale stylizacja przodu w suwach Volkswagena ostatnio w ogóle do mnie nie przemawia. I jeszcze dwie krótkie obiecuję historie z tej marki, który ma w swojej ofercie model I D Buzz. Jest to elektryczny van, dostępny w wersji osobowej albo dostawczej, w wersji krótkiej cztery metry siedemdziesiąt albo długiej prawie pięć metrów. Trochę tego jeździ, da się to na drodze zauważyć, od premiery minęły już trzy lata, ale dopiero teraz do sieci trafił film pokazujący, jak to zostało sprytnie zaprojektowane, sprytnie inaczej. Wymiana filtra kabinowego oznacza konieczność rozkręcenia przodu w stopniu zaawansowanym. Trzeba odkręcić górną część błotnika z lewej i prawej, maskę, i to jest robota na jakieś dwadzieścia minut. Gorsze rzeczy widziałem w autach francuskich, ale ta jest może nie trudniejsza, ale na pewno bardziej zniechęcająca do zrobienia samodzielnie. Zresztą podobną czynność trzeba wykonać, by sprawdzić poziom płynu hamulcowego w zbiorniczku. I kończąc wątek z Volkswagenem, jakiś czas temu, testując, recenzując dla Państwa auta, zacząłem zwracać uwagę na opony. I robię to nie tylko po to, by sprawdzić rozmiar czy datę produkcji, ale również producenta. Po prostu czekam na moment, w którym europejscy czy japońscy producenci przestaną się wstydzić i zaczną montować chińskie opony. Tak jak połowa, jak nie lepiej elektroniki w tych samochodach jest już chińska i w niektórych samochodach szyby. Co ciekawe, chińskie auta często najczęściej mają na europejski rynek zakładane markowe opony, markowe w sensie są to marki, które znamy, kojarzymy, ale Volkswagen, szukający oszczędności gdzie tylko się da, na projekcie, na podzespołach, podpisał w zeszłym roku umowę z firmą LINGLONG. I na przykład Tiguany, nie wiem czy wszystkie, nie wiem czy na wszystkie rynki, ale Tiguan zjeżdża już z linii produkcyjnej na takim ogumieniu, ku przerażeniu dealerów oraz klientów, którzy nie za bardzo rozumieją, jak to jest możliwe w przypadku samochodu, który kosztuje minimum czterdzieści tysięcy euro. Opony te słabo wypadły w testach A D A C, a dodatkowo chińska firma mająca zakład produkcyjny między innymi w Serbii oskarżona została pod koniec ubiegłego roku o łamanie praw pracowniczych i praw człowieka, ciężkie warunki pracy, konfiskata paszportów. Przez co na przykład M A N, należący przecież do grupy Volkswagena, z opon LINGLONG w zeszłym roku zrezygnował.
A skoro przy chińskich autach jesteśmy, z niecierpliwością czekamy na jazdę testowe Xiaomi. Auto wygląda zachęcająco, model S U siedem nie jest S U V-em i nie wygląda jak cała chińska konkurencja. Ten przód jest zaskakująco oryginalny, powiedziałbym. Prace nad nim ruszyły we wrześniu dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku, w chwili, gdy zaczął działać sektor automotive chińskiego giganta, ale dopiero teraz zauważyłem uderzające podobieństwo tego modelu do konceptu Lexusa z dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku, który został zademonstrowany w grudniu. Przypadek? Na pewno. Swoją drogą, na moje oko, to właśnie z Lexów czerpią chińscy projektanci najwięcej inspiracji, rysując bajki czy omody. Choć trzeba oddać, że inżynieria wsteczna stosowana była przez japońskie firmy od lat siedemdziesiątych, potem w latach dziewięćdziesiątych na autach konkurencji zaczęli się uczyć Koreańczycy, a od dwudziestu lat na targach motoryzacyjnych biegają chmary chińskich inżynierów z miarkami i suwmiarkami. A dziś, w roku dwa tysiące dwudziestym piątym, firma Ferrari przez swoje oficjalne chińskie przedstawicielstwo zamówiła wspomnianego S U siedem w wersji Ultra, tej najmocniejszej. Auto zostało przetransportowane do Europy, zarejestrowane i sfotografowane, jak opuszcza fabrykę w Maranello. I ma to bezpośredni związek z tym, że Ferrari chce w tym roku pokazać światu pierwsze supersportowe auto elektryczne. I prawdopodobnie Włosi chcą skorzystać z doświadczenia Xiaomi, choćby po to, by nie popełnić tych samych błędów, na przykład z przegrzewającymi się hamulcami. Szok i niedowierzanie? Trochę tak. O Jaguarze ostatnio sporo się mówi, głównie w kontekście tego, że sprzedaż w porównaniu z rokiem ubiegłym spadła o ponad dziewięćdziesiąt procent, a co jeszcze ciekawsze, brytyjska marka zwróciła uwagę mediów i polityków z prawej strony. Wspominałem o tym, że z firmy odszedł podobno na emeryturę dotychczasowy prezes. Jego miejsce zastąpił P B Balaji, menadżer z Indii, po raz pierwszy w historii i z tej okazji Donald Trump podzielił się swoimi spostrzeżeniami związanymi z Jaguarem. Kolorową reklamę nazwał głupią i woke, co gdyby Państwo nie wiedzieli, oznacza wszystko to, co do przesady jest liberalne i oświecone w lewicowym świecie, oraz nazwał to wszystko totalną katastrofą, po czym retorycznie zapytał, kto chciałby kupić Jaguara po obejrzeniu takiej reklamy. I po tym, jak to zrobił, marka Jaguar przewinęła się przez działy komentarzy prawicowej prasy na całym świecie, również polskiej, gdzie każdy dorzucił swoje trzy grosze, wiążąc kolorową reklamę, która mnie się co najwyżej z reklamami Benettona sprzed lat kojarzyła, z tymi rekordowymi spadkami, które tak naprawdę były do przewidzenia, skoro firma przestała produkować auta w zeszłym roku, przynajmniej w Europie, bo chińska fabryka ciągle działa i wypuściła właśnie na rynek auto, na widok którego część z Państwa się być może obliże. Oto Jaguar X F L, czyli wydłużony z większym o czternaście centymetrów rozstawem osi. Pod maską dwulitrowa benzyna turbo, dwieście pięćdziesiąt koni, skrzynia automatyczna ośmiostopniowa. Cena to odpowiednik trzydziestu trzech tysięcy dolarów w podstawowej wersji, sto dwadzieścia tysięcy złotych. Wersja specjalna, przygotowana na dziewięćdziesiąte urodziny marki, kosztuje trzydzieści siedem tysięcy dolarów, sto trzydzieści pięć tysięcy złotych. Oczywiście w Chinach. Ale to też pożegnanie. Produkcja X F A, X E i E-Pace'a zakończy się we wrześniu, Range Rover Evoque oraz Discovery Sport będą montowane do przyszłego roku. A potem Jaguara zapewne nie będzie wcale w Chinach, a specjalnie na tamtejszy rynek zostanie stworzona marka Freelander. Będą to samochody narysowane przez Land Rovera, ale zbudowane na platformie Chery, to chiński kooperant Jaguara. O ironio, tej samej platformie, na której zbudowana jest Omoda oraz Jaecoo. A ten ostatni wygląda przecież z daleka jak Range Rover.
I to już wszystko na dziś. Bardzo uprzejmie Państwu dziękuję. Serdecznie zapraszam na test w środę oraz na sprawdzenie samochodu używanego prawdopodobnie w piątek albo w sobotę rano. Kłaniam się pięknie i do zobaczenia w kolejnym odcinku.
A jeśli masz jeszcze chwilę, zapraszamy do zapoznania się z materiałami przygotowanymi w ubiegłym tygodniu.